Cześć, nazywam się Ola, jestem z Kościoła Bożego w Strzelcach Opolskich. Dziś chciałam przeczytać Wam fragment z Księgi Rodzaju, rozdział 2, wiersz od 18 do 25. Zapraszam. Potem rzekł Pan Bóg: niedobrze jest człowiekowi, gdy jest sam. Uczynię mu pomoc odpowiednią dla niego. Utworzył więc Pan Bóg z ziemi wszelkie dzikie zwierzęta i wszelkie ptactwo niebios i przyprowadził do człowieka, aby zobaczyć, jak je nazwie. A każda istota żywa miała mieć taką nazwę, jaką nadał jej człowiek. Nadał tedy człowiek nazwy wszelkiemu bydłu i ptactwu niebios i wszelkim dzikim zwierzętom. Lecz dla człowieka nie znalazła się pomoc dla niego odpowiednia. Wtedy zesłał Pan Bóg głęboki sen na człowieka, tak że zasnął. Potem wyjął jedno z jego żeber i wypełnił ciałem to miejsce. A z żebra, które wyjął z człowieka, ukształtował Pan Bóg kobietę i przyprowadził ją do człowieka. Wtedy rzekł człowiek: ta dopiero jest kością z kości moich i ciałem z ciała mojego. Będzie się nazywała mężatką, gdyż z męża została wzięta. Dlatego opuści mąż ojca swego i matkę swoją i złączy się z żoną swoją i staną się jednym ciałem. A człowiek i jego żona byli oboje nadzy, lecz nie wstydzili się. Księga Rodzaju jest pierwszą księgą Biblii, w której znajdujemy opis stworzenia świata i człowieka. Opis ten nie służy przekazaniu szczegółów fizyki lub mechaniki, jak świat powstał, ale przekazuje nam cel, dla którego to wszystko zostało stworzone. Bóg stworzył wszystko krok po kroku. Stworzył również człowieka. Wydaje się, że stworzył tylko mężczyznę.
Daje mu prawo nazywania wszystkiego wokoło, dzięki czemu wszystko poznaje, ale sam odczuwa w tym pewną pustkę, brak, którego nie potrafi nazwać. Od tego momentu zaczyna się czytany fragment. Pan Bóg wyraźnie zaznacza, że samotność nie jest dobra dla człowieka. Potrzebna jest kobieta, aby proces tworzenia świata został zakończony. Pan Bóg usypia mężczyznę, aby z jego żebra utworzyć kobietę. To ciekawe, że Bogu było potrzebne żebro mężczyzny do stworzenia kobiety. Oczywiście nie było, ale decyduje się na taki sposób, aby zaznaczyć niesamowity związek pomiędzy nimi. Kobieta została równorzędną partnerką mężczyzny. Adam, widząc kobietę, podskakuje z radości. Rozumie zamysł Pana Boga i nadaje jej imię określające towarzyszką. W oryginalnym języku występuje gra słów mężczyzna, mężyna, podkreślająca równorzędność. Jednak jest ona trudna do trafnego przetłumaczenia. Kobieta to nie inaczej nazwany mężczyzna, ale zupełnie inna osoba, a jednocześnie równie wartościowa co mężczyzna. Żadne porównanie nie jest całkowicie dobre. Na przykład samotny mężczyzna może być jak telefon bez ekranu. Telefon bez ekranu jest dzisiaj nie do zaakceptowania. Oczywiście zdarzają się samotni mężczyźni i samotne kobiety, ale należy to traktować jako wyjątki. Standardem, jaki Pan Bóg przewidział, to bycie razem, a ten zamiar później został nazwany małżeństwem. Zastanówmy się jeszcze nad symboliką i funkcją żeber.
Pełnią one bardzo ważną rolę w organizmie. Chronią one narządy wewnętrzne. Z jednej strony są bardzo silne i elastyczne, a z drugiej bardzo wrażliwe i delikatne. Takie są właśnie kobiety. Są też różne typy żeber. Dla mnie najbardziej fascynujące są te nazwane wolnymi. Nie są połączone razem. Wchodzą tak jakby luźno pomiędzy mięśnie, ale razem z nimi tworzą coś niesamowitego. Nie ograniczają ruchów ciała, a równocześnie zwiększają niesamowicie jego siłę. Takie są kobiety, powołane do wolności, a jednocześnie do ścisłej współpracy z mężczyznami, co daje olbrzymie możliwości. Mężczyzna i jego żona byli nadzy, ale nie wstydzili się. Tak kończy się czytany fragment. Co to oznacza? Mniej więcej tyle, że potrafili się wzajemnie szanować. Czuli się całkowicie bezpieczni w swoim towarzystwie. Wrażliwość i wyczucie zgodnie z Bożym planem powinno być cechą zarówno mężczyzn, jak i kobiet. Może ktoś pomyśli, to piękne, ale zwyczajnie nieprawdziwe. Niestety pojawił się grzech, który wiele rzeczy bardzo mocno zniszczył. Obserwujemy wokół siebie wiele kobiet i mężczyzn niepasujących do tego obrazu. Bóg jednak nie zmienił swoich zamierzeń, co oznacza, że z Jego pomocą możliwa jest zmiana na lepsze. Jesteś w stanie w to uwierzyć? Ja wierzę, że z roku na rok mogę być lepszą kobietą. Gorąco zachęcam do własnych przemyśleń. Zapraszam na kolejne fragmenty z Pisma Świętego, pozwalające budować naszą wiarę. Pozdrawiam serdecznie wszystkich. Zostańcie z Bogiem.